I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
To nieprawda, jestem pewna, że coś nie gra i zaczynam rozumieć, skąd Nataniel miał siniaki na plecach. I już się zaczyna, ale nie mogę o tym mówić, jeszcze nie teraz, chcę być tego pewna. Mam pomysł, mam pełno rzeczy do zrobienia. Co mam zrobić? Kłótnia między i wróć do domu. Okej, mam, czyli idę do chaty, tak? O, Mila, powiedz, nie widziałaś może okularów mojej mamy i pytasz się mnie o to... Koło parku się mnie o to pytasz? Nie, przykro mi. Kurczę, jestem pewien, że zostawiła gdzieś w szkole, to idź do szkoły. Nie sądzę, możliwe, że ktoś je znalazł i zaniósł do pokoju nauczycielskiego. Tak, to nie głupie, pójdę to sprawdzić. Szkoła nie jest jeszcze zamknięta. Nie, jest jeszcze sporo osób przed szkołą. Ej, nie musisz się do mnie zwracać takim tonem jakim. Powiedziałaś to tak, jakby to było oczywiste i jak gdybym był idiotą, że o tym nie pomyślałem. Jakie te odpowiedzi niektóre są podupione. Naprawdę. Przecież po prostu mu powiedziałam, że szkoła jest jeszcze otwarta, bo są jeszcze inne osoby przed szkołą. A nie... A skąd ja mam wiedzieć, jakim tonem Suśka coś powie, no? Jakie to jest kuźwa durne. No trochę tak jest, prawda? Nie, bo... Dobra. Ja idę do chaty. <laughs> Weszliśmy do domu, poszłam do swojego pokoju, aby zostawić swoje rzeczy. To było tak głupie teraz, że ja normalnie nie wierzę, nie? Porozmawialiśmy z znaczy... Odcinek ma 10 lat, okej? On tam wyszedł chyba w lipcu, 10 lat temu. <laughs> Więc no, porozmawialiśmy z twoim tatą na temat tego, co powiedzieli nam o tobie nauczyciele. Oj, oj, boję się. A, no i dostanę szlaban? <laughs> Nie, dostałeś bardzo dobre oceny ze sprawdzianów i żaden nauczyciel nie skarżył się na twoje zachowanie. Wszyscy mówią, że jesteś bardzo dobrą uczennicą. Uf, a więc dlaczego przyszłaś ze mną zobaczyć? Bo postanowiliśmy cię trochę wynagrodzić. Ach tak? Trzymaj, dała mi 7 golców. 35 dostałam! To mały bonus do twojego kieszonkowego. Och, dziękuję, mamo. Mamito. No to idę sobie kupić jakieś ubrania. Skoro wychodzisz, możesz kupić nam na bazarze rogaliki na śniadanie? Pewnie już idę. Podziękowałam tacie i wyszłam. Weszłam na bazar, wzięłam paczkę rogalików, zapłaciłam, wyszłam ze sklepu. Zarąbieszczo. A, okej. Sklepy. Weszłam do sklepu z ubraniami. Jest pełno ubrań, których jeszcze nie mam i nowa kolekcja. Wybrałam coś z nowej kolekcji, była droższa, ale bardzo ładna.
Przynajmniej nie muszę za to płacić. Okej, wygląda znośnie całkiem. Wyglądam w tym świetnie. Wyszłam ze sklepu z ubraniami. Wróciłam do domu, poszłam do swojego pokoju. Mila, pamiętasz o rogalikach? Tak. Weekend skończył się i wróciłam do szkoły. Trochę dłuży mi się ten odcinek. Zapytaj się kolegów, co robili. Boże. Ale nie będę teraz kończyć odcinka, bo to jest końcówka już praktycznie. Więc nie będę teraz odcinka kończyć. No dobra, pociśniemy do końca. Lisander i Kentin razem rozmawiają. Rozumiem, w pewnym sensie twoja mama cierpi na tę samą przypadłość ze swoimi okularami, co ja ze swoim notatnikiem. Tak, można tak powiedzieć, ale wiesz, ona nie gubi ich aż tak często. Po prostu zajmuje jej to trochę czasu, zanim się zorientuje, że ich nie ma. A my nie wiemy, gdzie mogła je zostawić, Boże. Ach tak, myślałem, że jak ma się takie grube szkła, to nic się bez nich nie widzi. Tak, to prawda, ale mówi o innych rzeczach i zapomina, że nic nie widzi. To zabawne, też tak uważam. Tak, nas też to bawi, tylko że potem musimy ich szukać. Zaserwujcie szampana. Lisander przeprowadził rozmowę dłuższą niż na dwa zdania z innym uczniem niż Castiel. <laughs> Dobre. Cześć Nataniel, spędziłeś miły weekend? Nataniel chyba mnie nie usłyszał. Podeszłam do niego i położyłam mu rękę na ramieniu. Wszystko w porządku? Dlaczego mi spadło z nim? Miałam 100%. Czy to przez to, że ochrzaniłam Castiela? Nie, dlaczego mi z nim spadło? Ej, nie wiem czemu. Mam to w nosie. Co? Tak, wybacz, o czym myślałeś? O moim weekendzie. A więc było fajnie? Tak, doskonale. Nie masz ochoty o tym gadać, co? No, nie wiem, po co miałbym opowiadać o tym, że dostałem ochrzan jak nigdy. Taki był wkurzony. Jednocześnie tym razem miał ku temu powód. Odstawiliśmy niezłe przedstawienie, ja i ten idiota, to on zaczął. Wiem, on zawsze umie się ze wszystkiego wywinąć. Jestem pewien, że jego rodzice nic mu nie powiedzieli. Cześć, Kentin, spędziłeś fajny weekend? Tak, a ty? Ja też, moi rodzice dali mi dodatkowe kieszonkowe po dniach otwartych. Szczęściara, moi byli zadowoleni z tego, co nauczyciele o mnie opowiedzieli, ale nic mi nie dali. O, szkoda. Trzeba też przyznać, że spędziliśmy więcej czasu na szukaniu okularów mojej mamy niż na dyskutowaniu o sztuce jej reszcie dnia. <laughs> Ach tak? Często je gubi? Nie, nie często, ale raz wystarczy. Udało wam się w końcu znaleźć? Tak, na szczęście takie rzeczy są strasznie drogie. To dlatego ty już nie nosisz swoich? Tak, można tak powiedzieć. Mhm, powiedz twojemu tacie udało się załatwić porachunki z Amber? Nie, nie tak jakby sobie tego życzył. Schowała się za plecami swojego ojca, który o niczym nie chciał słyszeć. Kurczę. Kurczę, żartujesz? To świetnie. Jeżeli dostanę naganę, bo coś jej się przydarzyło, to mój ojciec mi pogratuluje.
Ale nic jej nie zrobisz, prawda? Nie, ale jeżeli znowu będzie chciała ze mną pogrywać, to się odwdzięczę, a co? Możliwe, że będę potrzebowała jej pomocy. Serio? Co chcesz zrobić? Och, nic takiego, chyba za dużo powiedziałam. W sensie nie wiem, co jest gorsze, to, że on jakby chciałby coś zrobić Amber złego, czy to, że ten ojciec by jeszcze mu poklaskał za to, że on jej coś zrobił. To jest niepokojące, oni oboje są jacyś nienormalni po prostu. Cześć Armin, spędziłeś miły weekend? Tak, nawet świetnie. Moi rodzice pozwolili mi zarwać noc na rajd. Zarwać noc? Tak, wiesz, gdy nie śpisz przez całą noc. No to tyle to ja wiem. Och, i często tak zarywasz te noce? Tak, prawie w każdą sobotę. A więc to nie był wyjątek. To, że miałem pozwolenie, tak, ale i tak zazwyczaj nie czekam na ich zgodę, aby grać przez całą noc. Okej. Rosalia i Aleksy razem rozmawiają. Nasze kostiumy zrobiły furorę. Szkoda, że żaden z rodziców nie pracuje w świecie mody. Jestem pewna, że ktoś by nas zauważył. Mama Nataniela i Amber była modelką. Może ma jeszcze jakieś kontakty. Och, tak myślisz? Musimy zapytać Amber. Widzę, że nie tylko ja jej szukam. A, szukam Amber, tak? Ale najpierw będę musiała ze wszystkimi pogadać, popieprzyć głupoty, bo nie można przyjść do sedna, nie? Ach, cześć Lisander, spędziłeś miły, miły weekend? Można tak powiedzieć. Co się stało? Razem z Leo odwiedziliśmy naszych rodziców i zostaliśmy u nich cały weekend. Gdzie mieszkają? Na wsi. O, tak, to trochę widać. <laughs> Ja pierdzielę! Sośka, ty jesteś głupia. Już mi to mówiono. Okej. I dlatego nie spędziłeś miłego weekendu? O nie, lubię od czasu do czasu odwiedzać swoich rodziców, ale sprzedali swoje króliki. Wiem, że to głupie, ale zrobiłem się przez to trochę smutny. Och, rozumiem. Wiesz, ja nie uważam, że to głupie. O, a jak każdy wie, Lisander potem na tej farmie będzie mieszkał i ma tak tam ładniej w ogóle. To miłe. Chcesz, abyśmy coś porobili, żebyś przestał o tym myśleć? Nie przejmuj się tym, trochę mi przez to smutno, ale to nie koniec świata. Mhm. Zgadzam się. <clears throat> Piwnica. <laughs> Kisiel w piwnicy. Cześć, Kastiel, spędziłeś miły weekend? Nie. Nieźle się zaczynam. Co się stało? Moi rodzice wyjechali dzisiaj rano. Potrzebujesz wyjaśnić, czy zrozumiałaś, w czym jest problem? <laughs> Ja pierdzielę. Nie. Po prostu mam ochotę tak mu przywalić. Po prostu wzięłabym, tak bym się zamachnęła i bym mu te jedynki wybiła, że masakra, nie. Przemoc to nie rozwiązanie. Nie namawiam nikogo do bicia. Bicie jest złe, okej? Po prostu on mnie doprowadza do takiej frustracji, że po prostu wzięłabym i No, właśnie. Nie, spoko, zrozumiałam. Nie rozumiem, dlaczego cię denerwują. Spoko, tylko dlatego, że są wkurzający, to nie znaczy, że ich nie lubię. A tak to wygląda. Już ci mówiłem, że lubię być sam, a moi rodzice są strasznie nachalni, tego nie da się pogodzić. Mimo wszystko mógłbyś się trochę wysilić. Dzwonię do nich raz w tygodniu, więcej zrobić nie mogę. Raz w tygodniu telefon, sprawozdanie całego tygodnia, jelo, nie? Ja pierdzielę. Co za cham. Kurczę, a ja myślałam, że twoi rodzice zmienią ci szkołę po dniach otwartych. Dlaczego mieliby to zrobić? Nauczyciele nic nie powiedzieli na temat twojego zachowania? Nie, nic. Co? Dlaczego? Przecież wylałaś wiadro z wodą na deber. Przecież to ty zrobiłaś. Powinni byli o tym powiedzieć. Słucham? Ja wylałam to wiadro? Przypominam ci, że to ty i twoje koleżanki to zrobiłyście. Tak, ale tylko my o tym wiemy. Ale podejrzewam, że jakbym opowiedziała tą historię moim starym, to by mi uwierzyli. I pomyśleć, że potrzebuję jej pomocy. Ratujcie mnie! No, już przesuń się. Muszę wrócić do Lee i Charlotte. Poczekaj, muszę cię o coś zapytać. O, tak? O co? Jak być mniej brzydką? Sorry, w twoim przypadku nie da się nic zrobić. <laughs> Ja pierdzielę, te pociski są te takie na poziomie podstawówki, że mnie normalnie wykręca, jak to czytam. Nie, chciałabym, abyś powiedziała mi coś więcej na temat śladów, które twój brat miał na plecach. Dalej o tym myślisz? Powiedzmy, że ciężko o tym zapomnieć. Pff, nie mam nic więcej do powiedzenia. Nawet nie wiem, jakie bzdury ci opowiadałam ostatnim razem. Co mi opowiedziałaś? Czekaj, jakie bzdury? No te, które ci opowiedziałam ostatnim razem. To nie była prawda? Nie, sorry, ale ja chciałam mieć telefon, a te informacje, które nie istniały, nie miałam wyboru, jaka peach. Ach. A więc twój brat nie drobił się tych śladów w domu? Tak ci powiedziałam? Tak. No nie, nie wiem, gdzie sobie to zrobił. Super, dzięki za nic. Pff, i myślisz, że ci uwierzę. To widać, że dobrze wiesz, co się stało, tylko nie chcesz mi powiedzieć. Lepiej będzie, jeśli bezpośrednio sprawdzę, co się dzieje u nich w domu. Muszę wymyślić coś innego, dzięki czemu puści farbę. Mhm. Znajdź sposób, aby przekupić Amber. O! Jeszcze tutaj jesteś? Słyszałaś mnie czy nie? Nie mam ci nic do powiedzenia. Poczekaj, chciałam tylko wiedzieć. Co? No, może zawarłybyśmy pokój? Zakopały topór wojenny na 5 minut? <laughs> Co? Jak to? No, może żebyśmy zakończyły naszą wojnę i zostały przyjaciółkami. <laughs> Rozumiesz, o co mi chodzi? Nie wypowiem tego. Nigdy nie będziemy mogły zostać przyjaciółkami. Jesteś zbyt denerwująca. Nie jesteś lepsza. Nie chciałabyś chociaż spróbować? Ale tutaj nie ma czego próbować. Nie chcę być twoją przyjaciółką i tyle. Z kolei, tak? Możemy zawrzeć mały rozejm. Przestaniesz mi rzucać kłody pod nogi, a ja zrobię to samo. To może być dobry pomysł. Ej, chwileczkę, nigdy w niczym ci nie przeszkodziłam. Oczywiście, że tak. Odkąd tutaj jesteś, rozmawiam z Kastielem jeszcze mniej niż wcześniej. Pochłaniasz całą jego uwagę. <laughs> Nie moja wina, że za mną lata, okej? Chcę, żebyś przestała do czasu, aż trochę się do siebie zbliżymy. Pochłaniam całą jego uwagę? Jasne, nie wiadomo co. Dobrze, się dogadujemy, to wszystko. A więc zrobisz to? Okej. Ha, na to czekam. No to czekam. Dobry Boże, dlaczego ja to robię? Dobry Boże, dlaczego ja się zgodziłam? Jestem pewna, że mogłam znaleźć inne rozwiązanie. Mila, wszystko w porządku? Wyglądasz na zaniepokojoną. Spoko, tylko właśnie zawarłam pakt z diabłem. Co? Widziałaś może Castiela? Muszę z nim porozmawiać. Nie wrócił już do domu? Bardzo rzadko zostaje w szkole po lekcjach. Kurczę, mam nadzieję, że jeszcze tu jest. Potrzebuję go. To on jest tym diabłem, o którym mówiłaś? Nie, spokojnie. On jest tylko wkurzający, ale nie złośliwy. Właśnie, że jest złośliwy i wkurzający. Toksyczny i w ogóle ble. Widziałeś może Castiela? Nie, przykro mi. Kurczę, Iris powiedziała, że już pewnie wrócił do domu. Myślisz, że tak właśnie zrobił? Nie, mamy wyjść dzisiaj razem wieczorem. Nie wyszedłby beze mnie. Super, to dobra wiadomość. Co będziecie robić? Nic specjalnego. Wydaje mi się, że chcę sobie kupić nowe struny czy coś w tym stylu. O, mogę iść z wami? Jak chcesz, wydaje mi się, że nie ma problemu. Super, o której idziecie? Już sam nie wiem, ale pewnie niedługo. Ach, poczekaj, zapomniałam, jednak nie mogę z wami pójść. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to będę zajęta dzisiaj wieczorem. Spotykasz się z kimś? Można tak powiedzieć. Chciałabym pójść do koleżanki. Rozumiem, w takim razie następnym razem. Tak, co ja robię? I tak muszę przestać próbować spędzać czas z Castielem. Więc muszę go znaleźć, tak? Widziałeś może Castiela? Nie, a ty widziałaś może Castiela? <laughs> Kentina, Boże! Nie, przykro mi, a co? Najwyżej podzielę ten odcinek na pół i tak, więc... Naprawdę? Co będziecie robić? Nic specjalnego. Pokażę mu swoje gry walki. Ach tak? Myślisz, że mu się to spodoba? To, no pewnie, te gry wszystkim się podobają. Wiadomo, ja je uwielbiam. <laughs> Serio? Rzadko się zdarza, aby dziewczyny lubiły takie gry. O, gry walki? Tak? No, w Tekkena to ja napierdzielałam równo. <laughs> No co ty, ja ich znam całkiem sporo. Koleżanka, którą ostatnio widziałem, Leti, gra w takie gry? Nie wiem. A co ci obchodzi, Leti? Chcę wiedzieć, co kombinujecie razem z moją siostrą. Jak to? Widziałem, jak razem rozmawiałyście. Co robicie? No nic, mam przecież prawo rozmawiać z twoją siostrą. Nie udawaj niewiniątka. <laughs> Nic takiego nie robię. Za każdym razem, gdy widzę was razem, to źle się to kończy. Przynajmniej dzięki nam zawsze się coś dzieje. Raczej przez was. <laughs> Zawsze mamy pełno problemów. No przykro mi bardzo. Bez nas by się nudził. Nie, nie, mógłbym się pouczyć w spokoju. Ej, z tego co wiem, to ci nie przeszkadzałyśmy. Jeszcze nie, ale znając was, na pewno tak będzie. <laughs> Nie możesz tego wiedzieć. Dobra, Castiel!
Co robicie razem z Amber? Jak to? Nic. Amber wygląda na zadowoloną, ale nie chcę powiedzieć dlaczego. A ty jesteś ostatnią osobą, która z nią rozmawiała, a więc mów. To was nie dotyczy. Pff, a i tak wszystkiego się dowiem. Lepiej od razu powiedz, o co chodzi. Nie, właśnie dlatego nie będę tracić czasu, aby samej ci powiedzieć, skoro i tak ktoś inny udzieli ci tych informacji. Nie zrozumiałam. Odpuść sobie. <laughs> No nie zrozumiała, Boże. O, to ty nareszcie. Co jest? Masz dziwną minę. Zabije mnie. <laughs> Ja zaraz umrę tutaj, kuźwa. On mnie zabije! Między nami koniec. <laughs> Zrywam z tobą. Adieu! Co tam śpiewasz? Nie chcę cię więcej widzieć. I to dlatego chciałaś się ze mną spotkać, aby wygadywać głupoty? Tak, aby wszystko było jasne. Słowo daję, brakuje ci jakiejś klepki. Między nami koniec. Przecież nigdy między nami nic nie było. No właśnie. No, mimo wszystko całkiem nieźle się dogadujemy. Lepiej, żebyś następnym razem mówiła o tym w czasie przeszłym. Nie mam ochoty przyjaźnić się ze świruską. Między nami koniec, jakbyśmy razem chodzili. Odbiło ci dlatego, że byłem dla ciebie miły. Boże, on jest chamem, ja wiem, ale mnie po prostu on tak śmieszy, że naprawdę, on mnie śmieszy, nie? Wyzywanie od świrusek i w ogóle... Dej se siana, typie. Nie, to nie to. No ale wiadomo, bo podchodzi do ciebie laska, którą może trochę lubisz i nagle ci mówi koniec z nami. A ty sobie myślisz, what the fuck, babo. A więc co, to żart? Masz wątpliwe poczucie humoru? Też nie. Nie wiem nawet, dlaczego próbuję to zrozumieć. To ja nie chcę cię więcej widzieć. Przyszedł koło mnie i już nic więcej nie powiedział. Ała. Serduszko mnie i tak zabolało. Przynajmniej Amber będzie zadowolona, udało się. O, tutaj jesteś. Haha, nie wierzę, co ci powiedział. Nie mam ochoty o tym gadać. A więc zrobiłaś to? A nie widać? Na pewno mam grobową minę. Sama go o to zapytam. Już dobrze. Mogę do ciebie przyjść? To tego właśnie chciałaś? Tak, chcę przyjść do ciebie dzisiaj wieczorem jako twoja przyjaciółka i zostać na noc. Czasem jesteś naprawdę dziwna, wiesz? A więc zgoda? Spławiłaś Castiela, więc wydaje mi się, że tak. Ej, chwileczkę, chyba nie będziesz chciała mi ukraść ubrań czy coś w tym stylu. Ja ci tylko przypominam, że ja w każdym odcinku wydaję hajs na ubrania. <laughs> Więc odwal się od moich ciuchów. Nie, pewnie, że nie. Przygotowujesz jakąś zasadzkę, tak? Uprzedzam cię, że w razie czego zemszczę się i nie skończy się jedynie na wiadrze z zimną wodą. Przecież mówię ci, że nic nie szykuję. Doskonale, umowa stoi. Uścisnęła mi dłoń. Umowa stoi. Nie wiem, czy ta ilustracja była tego warta, żeby się pokłócić z Castielem. No ale w sumie on mnie tak za bardzo nie interesuje. No ale okej, ale i tak trochę zabolało, nie? Kiedy on po prostu tak...
Mam złe, bardzo złe przeczucie. Ja też. Koniec odcinka. W końcu i będę kichać. Albo nie, ale nie wiem. Zaraz zobaczę. A jednak kichnęłam. Skończyłam w końcu odcinek 22. Ja wam ten odcinek po prostu podzielę na pół. Bo to mam 50 minut. Także ja go podzielę na pół i tak będzie okej, dobra? <laughs> Czy mi się podobał ten odcinek? No był dosyć zabawny. Podobał mi się ten odcinek, oprócz tej końcówki z tym Kastielem. Bawią mnie te jego odzywki do Suśki, pomimo że one są po prostu... Niektóre są tak po prostu obrzydliwe, chamskie i powinien za nie po prostu dostać w mamel. Ale bawi mnie to. <laughs> Naprawdę mnie to bawi. A teraz on się obraził, ona musiała mu takie rzeczy powiedzieć, obraził się i no naprawdę zabolało mnie serduszko z tego powodu, kurczę. No ale dobra, no. Także to by było tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, komentarzy i subskrypcji, jeśli tego nie robicie, bo to mega wspiera kanał, bardzo dobrze robi na zasięgi. Zapraszam również was na mojego Discorda, Instagrama, TikToka, linki macie w opisie. Także to tyle ode mnie, trzymajcie się, bo do następnego odcinka. Pa, pa.